<laughs> Fajna, fajnie, fajnie, naprawdę. Fajnie, fajnie, naprawdę. Oliwku. Coś chciał Bartek.
Halo?
No hej.
Siema. Widziałem, że masz streama, ja też mam. Ty, takie pytanie mam.
No.
Może zamiast 0,10 robić w lidze, to pojedziesz z nami do Krakowa w sobotę i w niedzielę na IRL. Jedzie Lewus z Poznania i od razu ci powiem, jaki jest content. Mianowicie przyjeżdża Nemsko i siostry Botes do Polski. Jesteśmy umówieni na IRL. Będzie dymione.
W sumie brzmi fajnie, tylko problem, że mam te gówno na oku i trochę się wstydzę, nie?
Jakie kurwa, co?
No ty nie widzisz, co mam na oku?
Nie. Nie widzę nawet na kamerce teraz. Pokaż.
No takie gówno.
O! To się nazywa jęczmień. Ty, to jest taki staropolski sposób jest, żeby do tego złoto przyłożyć.
Gradówka. A to nie, to nie jest jęczmień.
A co to?
Gradówka. Kurde.
A od czego? To jest od brudu?
Tak, tak.
Serio? Co to? Nie no.
No nie wiem, no ja się myję, no nie wiem, no czemu mi wyszło, no.
<laughs> Dobra, powiem tak, Bruce. Nie ma parcia. Pytałeś o jakieś ciekawe rzeczy, no to teraz mam. Będzie generalnie taki zabawny reunion. Mamy trochę w planach poddymić. Wiesz, że ja mało IRL robię, ale przygotuję wszystko. Kurwa, no nie chcę mi się, ale czasem z tego domu wyjdę, więc biorę plecak.
W sobotę, w niedzielę.
Tak, ja takie rzeczy jak nocleg to opłacę lightowo, a zrobimy jakieś fajne, fajne rzeczy.
Kurde, no brzmi... Chyba się zgodzę.
Daj znać po prostu, jak to widzisz, nie? Bez presji, bo teraz dzwonię na streamie, mogłem po streamie dzwonić, ale już no zostało to zlikowane, bo i tak wszyscy wiedzą, że Botezowy i Nemsko będzie w Polsce, Trajda wczoraj dała, więc... A! I kurwa ten, ile tysięcy złotych, czy tam ile złotych donate gola ustawić, żebyś tatuaż szachowy zrobił na IRL-ku? <laughs> Bo czat pytał, stary, to jest dla ciebie życiowa szansa.
Ale to do mnie pójdzie?
No do ciebie. To będzie donate goal na streamie i jazda z k***ami, no. I zrobimy ci tatuaż w trakcie streama, stary.
Ale o
To będzie dopiero dym z dupy, nie?
Tylko przemyśl se kwotę, czy chcesz, czy nie, bo to pomyślałem, że taki content, wiesz, no mocno. Ja na przykład tatuażu bym sobie nie zrobił, bo mi się nie chce.
A jaka jest taka realna kwota, żebym ustawił, żebym miał coś dla siebie, pokryć tatuaż i żebym nie żałował?
Ja... Przegadaj ze swoimi widzami, mogą być fajne to...
Nie, no, a jak ty byś strzelał? To twoja...
Stary, nie mam pojęcia, przysięgam.
No.
Ja też nie wiem, czy tam na streamie będzie 500 widzów, czy 5000, stary, bo teraz też jest, raz, że jest ciężko szacować, dwa, nie mamy jeszcze planu, dopiero content powoli buduję. Do soboty jest jeszcze 3 dni, więc wymyślimy kilka rzeczy fajnych. No ale wiadomo, że oprócz szachów to będziemy też jakiś drunk stream lekki, no przede wszystkim będą też fajne akcje. Ten tatuaż to nie jest mus, tak rzuciłem żartem, ale wiem, że widzowie by chcieli taki donate goal, bo to giga poddymione by było.
O kurde.
I kasa dla ciebie, nie?
I bym miał robić tatuaż IRL na live'ie.
Na live'ie, tak.
Ale jak duży, bo jakiś mały, tak? Jakikolwiek.
No wybralibyśmy z czatem, ty byś też wybrał, ja nie chcę, żebyś ty miał konia na całe plecy, nie? Ale coś lekkiego, szachowego. Ty, na przykład zobacz, napisałbyś sobie ostre debiuty na fiucie, jakby ci się zmieściło. To by było coś, stary, jak tam...
Nie no, na fiucie nie. No mógłbym na przedramieniu pionka wytatuować.
No to byśmy pomyśleli, nie no, jakiego pionka, jak ty królem jesteś. Król kontentu, Aleksander Kardaś. Przemyśl sobie to, czy chcesz, przemyśl ewentualnie z widzami.
Mogę zrobić tatuaż na IRL Gol 8000. Jak się uzupełni 8 koła i to dostanę, to pokryję.
Oj, uzupełni się, sam pokryje, stary, kwotę. <laughs> Muszę to zobaczyć. Tatuaż z motywem szachowym.
Nie, ej, chwila, ale rozumiem, ale ty nie możesz wysyłać przecież na to tylko widzowie, tak?
No ale co, no ja też widz. No nie, no dobra, może to być donate goal, okej. Nie muszę jakby...
Nie no, 50 tysięcy, no bez przesady, ale no takie 8-10 bym chciał w sumie.
Ja... Jest spoko, i byś dotrzymał z pierwszej obietnicy, stary, którą słyszałem, bo siłownia już poszła w nie? Już nie ćwiczysz.
No właśnie, chciałem iść dzisiaj, ale się wstydzę przez tą gradówkę.
Stary, po pierwsze to ty tą ligę 0-10-3 zrobiłeś, miałeś tak impact, siesz pałę w tę grę, akceptuj to i ssi pieniądze z tych widzów, co cię oglądają, bo to nie da... To jesteś nieudacznikiem w Lola, jesteś super gość. Się nie przejmuj, śmiechu trochę. Cię będą mnie... Po to są na tym czacie, żeby cię wyzywać. Po drugie, masz fajny IRL, chciałeś coś robić, możemy coś ciekawego porobić, człowieku.
Dobra, no ja miałem teraz IRL-a z Sucharem, z Rybsonem i się mega fajnie bawiłem.
A i nie widziałem.
Gotowałem w plenerze obiadek i się... No dobra, no to ja jestem up. Donate goal na tatuaż szachowy 8K, ale to musi być mały tatuaż. Mały takiej wielkości, no...
No dobra. To słuchaj, żeby nawet nie było niedopowiedzeń, to ja zrobię dwa linki wtedy na czas streama i od razu kasa będzie dla ciebie.
Mały tatuaż.
Nawet jak się nie spełni 8 koła, to i tak te kas...
Nie musisz. No to niech leci do ciebie i jak się spełni, czy tam whatever, to mi wyślesz. No przecież mnie nie oskamujesz.
Dobra, jeszcze wymyśl sobie, jaki chcesz tatuaż. Ja proponuję logo Ostre Debiuty. Jak wejdziesz na ostre-debiuty.pl, to jest naprawdę ładne oko. Taki koń gryzący pionka.
Pokaż.
Tylko można to trochę podspermić. Ewentualnie
Ale
ostry myślnik debiuty. Jak piszesz bez myślnika, to wirusy ci wyskoczą, bo mi widzowie z***li hosting myślnikdebiuty.pl.
ostre debiuty. I która to jest graficzka?
No w ogóle to są ładne graficzki tych kursów, to ewentualnie kursy mają spoko, ale to już...
To jest to?
No logotyp jest w lewym rogu, nie? Taki o, grzeczniutki.
Który? Te?
Kurde, no nie widzę u ciebie na streamie, bo Lola masz.
A, sorki. Tutaj. No te mi się nie podobają. Te. I wydają się skomplikowane.
Ale czemu ty wpisujesz to w Google, a nie ostre myślnik debiuty.pl na stronie? Co ty robisz? Przecież ja mam stronę ostre-debiuty.pl.
A!
Ty w Google <laughs> Olek bez zmian w formie, człowieku. O, ale ty jesteś sigmą.
Ale to twoje logo miałbym sobie wytatuować.
No ale jest szachowe, nie wyjebane. Po prostu jakieś szachowe, sobie znajdź fajny motyw. Przygotuj się na to. To będzie. To, ja będę musiał zrobić tak. Ja wezmę taką szachownicę, co od razu szczytuję ruchy. Widzowie będą widzieli termometr. Wymyślę, jak zagrać fajnie w alkoszachy. I content robimy w sobotę i w niedzielę. No i tutaj jest kilka graficzek. Te graficzki mi się podobają. I to już nie jest taki cringe tatuaż. A to lewe to jest właśnie ten konik i ten pionek, to jest takie lekkie, grzeczne logo.
No, te logo mógłbym zrobić, ale jest trochę...
Zrób se jaki chcesz, dobra, bo miały być szachy. Po prostu, żeby był szachowy, nie tribal nad dupą, czy tam 0-10 Darius, tylko coś szachowego sobie wybierz. Na co masz po prostu ochotę, żeby nie było, że cię forsuję do tego ostre debiuty. Tak se powiedziałem, ale totalnie, wiesz, wisi mi to.
Jakieś pomysły? No dobra, to ja będę w Krakowie, chętnie przyjdę.
No dobra, to możemy się jeszcze złapać pewnie w piątek, bo będziemy jeszcze w piątek z ekipą, bo generalnie kilka osób już zlikowałem, kto jedzie. Bo nie wiem, czy ty pamiętasz te czasy, ale w 2021 mieliśmy taką XN rodzinę i to jest potem w chuj memem było i właśnie teraz pod mema bierzemy te osoby i jedziemy, czyli Lewus, Ryan, który już w ogóle w necie nie robi, miał być Sadowski, ale jego nie będzie, Kozoka niestety nie będzie, no ale będą takie osoby właśnie starego community.
Mhm.
No i nie, Sleja nie będzie.
Będzie Slay? Okej.
Ale mogę zapytać go, czy będzie. Nąć. Ale będzie spoko.
No dobra.
Także szykuj dupę i bez miny zbitego psa, bo ci tatuaż wytatuję na czole i będziesz miał.
No dobra, no ja bym na przedramieniu sobie zrobił po prostu.
Rób se gdzie chcesz, stary. Byleby można było pokazać na streamie, nie? <laughs> Ale to giga zadymione.
No dobra, no podoba mi się pomysł. Bo ja kiedyś chciałem mieć w sumie tatuaż, a w sumie teraz będzie jakaś motywacja.
To spoko.
No i git, stary. Donate goal będzie. Normalnie będziemy jak ci cringerzy z głośnikiem.
8K jest spoko, czy więcej, czy mniej? Bo ja nie wiem, serio.
O, słuchaj, ja wiem jedno. Nie może to być kwota podobna do 25 tysięcy, bo to będzie mem roku, jak donate goal 25 koła będzie tyle, co na Toronto zbierałem. Przemyśl to, przedyskutuj ze swoimi widzami, wybierz sobie motyw szachowy, bo naprawdę może być ładny szachowy motyw i kasa dla ciebie plus... No tatuaż to pewnie, nie wiem, czy tam... Ja mogę to zapłacić, ty mi zwrócisz za tatuaż, ale kasa z donate goala dla ciebie.
Czyli jak się nie nazbiera, to też leci.
No ta, no niech będzie dla ciebie, bo będziemy zbierać na tatuaż, ale gwarantuję ci, że się uzbiera, człowieku. Na takim IRL-u to na pewno będą ludzie, którzy...
No dobra, no dobra.
Tylko żebyś nie oszukał.
I nie, ja nie oszukam, dotrzymam słowa.
No. No i świetnie.
Tylko nie wiem, jaką kwotę wybrać i jaki tatuaż. Te dwie rzeczy mnie nurtują.
Stary, posłuchaj. Kwota tak naprawdę jaką ustalisz, taka będzie, a jak będziemy robić fajne rzeczy, to to się uzbiera. Pamiętasz, 8 koła na Drunk Streamie zarobiliśmy u ciebie.
Ej, co myślisz o tym? Bo ten jest spoko. Pokazuję, bo zasłania. Ten mi się podoba nawet.
Pokaż na scenie, bo... O, dobra, mam to, czekaj. Ty chcesz taki malutki, to trochę scam będzie.
No chciałem mały.
Tak mi się wydaje, nie? No to taki mały, to no nie wiem, czy donate goal 8 koła to jest uczciwie tak, za takie coś. Nie wiem, jakby to powiedzieć, no. Ładny, ale malusi. Ale też nie chcę wypierać presji, żebyś robił jakiś duży. Po prostu ustalimy jasno reguły i powiemy. Git?
No dobra.
Bo ludzie znowu powiedzą, a 8 koła to tatuaż dwucentymetrowy, nie?
Dobra, to ja wybiorę większy tatuaż, a gol ustawimy 15K i jest git.
O, dobra, widzę, że jazda z no dobra, bo zmierz siłę na zamiary, no ale...
I jeszcze poddymie.
A ty sprytny jesteś, bo jak się nie zbiera, to i tak kasa do ciebie, ty fajansiarzu. Aj, typowy Bruce.
Dobra, ale ja nie oskamuję przynajmniej. To znaczy, nie żebym sugerował, że ktoś oskamował kiedyś na donate goala jakiegoś.
No. Widzisz, jak nie Toronto, jak nie ja do Toronto, to Toronto do mnie, stary. A, jeszcze kurs pływania zrobimy z tobą IRL kiedyś, ja to muszę zrobić.
Ja nie mogę.
W dupie mam to.
Nie.
Jak już tatuaż zrobisz, to idziemy od razu na kurs znurkowania.
Nie.
To ja zrobię za ciebie, a ty do Toronto za mnie lecisz.
Ej, a taki? Ej, ten mi się podoba. Ten. Podoba.
Posłuchaj, nie bądź w gorącej wodzie kąpany, na razie no już musiałem zlikować te rzeczy, bo ludzie i tak prędzej czy później by się dowiedzieli. Wybierz sobie na spokojnie, przedyskutuj z widzami, to też fajny content, żeby przedyskutować, przygotować i git.
Ej, ten jest mega ładny.
Dziękuję za suba.
Tylko za... No, ten jest ładny.
No ten jest ładny, tylko nawet nie wiem, co symbolizuje, ktoś go sobie spersonalizował. Ty możesz zrobić, wiesz, no też takie coś z twoją osobą, nie?
Kurde, no, gdzie teraz coś takiego wymyślę, nie? No chyba, że masz jakiś kontakt do kogoś, kto robi tatuaże, by mi jakiś projekt wymyślił fajny, podobny.
No ja bym... Człowieku! Mam przyjaciela, który ma swoją własną tatuatarnię w Krakowie. Możemy tam wpaść, on już ze mną streamował, bez kitu. A tatuaż będzie pewnie nawet z Afryką.
Tak?
On chętnie za taką reklamę to czuję, o oni ci wszystko zrobią.
A mógłbyś zapytać go, czy bym się ze mną ugadał, co byśmy zrobili?
Co jest co prawda, no jeżeli jesteś zdecydowany, tylko no ja bym był zdania, że nie aż tak duży donate goal. Jak będzie nadpłata, to też jakby wiesz, ja mam wyjebane.
Mówisz 15 koła, a 10?
No moim zdaniem, jak donate goal na jeden dzień i to nie jest charytatywne, to dużo, ale raczej w moim community byśmy to dozbierali w połączeniu z twoim oraz nowokretami, którzy przyjdą.
No, no, no.
Wiesz, no.
Króla w słomianym kapeluszu.
O, król w słomianym kapeluszu to jest dobre, bo ty masz słomiany zapał, plus ty w tą udawałeś siedziałeś całe życie w tym No co, no zrealizowałem.
Aha. No dobra, to słuchaj, napisz do tego kolegi, żeby się do mnie odezwał i czy możemy coś zrobić. Powiedzmy, jak sprawa wygląda. No bo nie chcę mieć jakiejś kalki tatuażu, ktoś coś ma, a sam mówię, żebym nie oskamował widzów na jakieś małe gówno, typu pionka dwucentymetrowego.
Stary, spoko loko. Posłuchaj, tak jak mówię, ziomek mój ma, nie wiem jak to się nazywa, ale to, co się robi tatuaże w Krakowie właśnie, bo dojedziemy do Krakowa, jest tam legit normalnie studio i to jest legit dobry ziomal, więc on to machnie, jest zaufany.
No. Mhm.
I jeśli chodzi o patterny, to zgaduję, że można z nim dogadać i nawet możesz mu zasugerować, jaki projekt chciałbyś zrobić, a on przygotuje różne projekty, nie? Tylko będziesz miał pytanie, gdzie, na którym miejscu.
No tak, ale no mógłbym z nim już ugadać przed spotkaniem, nie?
Ty, a wyobraź sobie, że wytatuujesz sobie wszystkie figury na kostkach, to by było spoko, nie? Na lewej pion,
Jak na kostkach.
no na kostkach od dłoni, nie? Będziesz wyglądał jak bokserzy jacyś, kurwa.
Nie, nie, na dłoni nie chcę tatuażu, tylko przedramię.
A taki to, a właśnie taki to, teraz mnie naszło, że taki to ja bym sobie zrobił, stary. Król, hetman, skoczek i pionek na przykład. Fajnie by to wyglądało.
Jak chcę mieć jakikolwiek tatuaż, to tylko przedramię, najlepiej prawa ręka. Nie chcę mieć na twarzy, na dłoniach, na szyi.
Nie no, na twarzy to chyba nawet ty byś nie zrobił, stary.
Tak.
O, overpow zasugerował tatuaż za 5K.
Jak walniesz to, to wpłacam 5 koła. Co to jest?
<laughs> Ej, to by było dobre, i przerobione na króla tylko szachowego, no żeby był szachowy.
Nie, nie ma chuja.
Ej, to jest zajebiste.
Nie.
No dobra, ja jestem skłonny nawet zejść z tego, że musi być szachowy. Takie coś by przeszło.
Nie, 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 nie zgadzam się. Nie.
Stary, ale na to donate goal 15K by poszło. <laughs> To jest zajebiste.
Nie. Nie, nie, nie.
Ej, wyobraźcie sobie, że on ma to na przykład na nadbrzuszu i zdejmuje się do majtek się rozbiera z jakąś laską, a tu taki psikus, nie?
Nie, nie, nie.
O stary, to taka antykoncepcja na całe życie.
Musimy ochłonąć. Tatuaż jest na całe życie i chciałbym chociaż coś, co ładnie wygląda. No nie wytatuuję sobie czegoś takiego.
Nie.
Dobra, pozostawiam cię z tą myślą. Zastanów się też nad jakimś contentem. Wiadomo, że oprócz szachu będziemy też robić inne rzeczy. Szczerze, ja nie wiem, jaki tam będzie vibe.
Ja content zawsze je tworzę, jak już jestem, nie?
No ja wiem jedno, że jak plecak będzie działał prawidłowo, no to o content się nie boję. Będziemy mieli całą sobotę i całą niedzielę do robienia rzeczy. I też będziemy mogli jeszcze w piątek się złapać ekipą, żeby dogadać, co robimy i tyle.
A dałbyś mi kontakt do tego tatuażysty?
No tak, ale dopiero odpaliłem streamka, obejrzę chwilę moment prawdy, popykam w TFT i na dniach po prostu po kolei będę pisał i załatwiał, dobra?
No dobra, no to ja jestem chętny.
Dzięki za suba, Janas. No.
No to przyjedziemy z Lewusem razem, pojedziemy rano, mamy pociąg w takim razie. Kurde, fajny pomysł wpadłeś, podoba mi się.
Dobra. No nie chciałem go likować, ale no tak już widzowie od 2 dni stary jestem bombardowany. Dobra, już cię Lewus dodał do grupki.
O, halo?
Tam masz, tylko nie mów jeszcze wszystkich uczestników grupki, bo to jeszcze nie każdy jest pewny. Plus nie mów tego, co tam pisaliśmy, bo te plany dopiero wymyślamy.
Okej.
Dzięki Trebus za suba. No i miłego streamka, no.
Da, to dzięki Bartek za zaproszenie, będzie zajebiście, tylko się trochę boję, bo tatuaż chyba boli, nie? A co jak wymięknę?
No
Co jak będę płakał jak mała dziewczynka? To ja nie wiem.
pewnie będziesz i właśnie na tym polega content, wariacie, nie? Ale będą dziewczyny szachowe, będziesz musiał, wiesz, zacisnąć zęby.
Ja się boję.
Będzie pani Ola i pani Ola Botes.
Kurde.
Człowieku.
Bo to boli.
Pomyśl sobie, że u mnie na czacie jest Sandra, co ma XN wytatuowane pod cycem, a nikt jej nie dał pieniędzy za to, także...
Gdzie tatuaż najmniej boli?
Nie no, Sandra mówi, że pod cycem nie bolało.
Górna część ramienia na zewnątrz jest jednym z najmniej bolesnych miejsc. Udo, przedramię.
Ej nie, Sandra, nie wierzę ci, że usunąłeś ten tatuaż, weź pokaż.
Wewnętrzna część przedramienia może być bardziej wrażliwa. Ej, chwila.
Usunęła XN IRL, najgorzej.
O, co to jest wewnętrzna część przedramienia?
No tam, gdzie pokazywałeś.
Chwila, bo jak jest tu przedramię całe, tak? To to jest wewnętrzna, a to jest nie. Wewnętrzna to jest to, tak? Tutaj. A to jest... No nie wiem.
Stary, pomyśl sobie, że... O, mam też na czacie Arka, co za 300 by sobie krecika wytatuował na przedramieniu to dużego. Dobra, Bruce, bo ja idę, mam zapierdol, muszę moment prawdy obejrzeć i grać w TFT.
Spoko, ja ci zaraz dam rajdzika, żebyś miał trochę więcej widzów, bo ja tak chciałem kończyć.
Nie no, <laughs> wyjebany, spoko, no. Jak ktoś będzie chciał, to przyjdzie. Trzymaj się, stary, i w kontakcie, nie?
Dobra, w kontakcie.
Siemasz.
No bo chat GPT pisze, że wewnętrzna część przedramienia może być bardziej wrażliwa, ale zewnętrzna część przedramienia zazwyczaj mniej bolesna. Chodzi, że tutaj jest mniej bolesna? Po prostu na górze?
Czy ja chcę na górze tatuaż? Na górze będzie brzydki, a na dole będzie bardziej bolał. Kurwa, nie wiem. Ty jesteś pierdolnięty? Czy tatuaż boli? Tatuaż może boleć, ponieważ proces tatuażu polega na wprowadzeniu tuszu pod skórę za pomocą igieł. Kurde. Ogarnij się, kurwa, tatuaże bolą tak, jakby cię kobieta drapała paznokciami. O kurwa, jedna mnie tak raz drapała podczas stosunku, że miałem kurwa czerwone kreski na plecach. I tak drapała, że ledwo wytrzymałem, nie? To nie wiem. Wiesz, że to ci się będzie goić przynajmniej przez tydzień? No ale będzie fajny content. Darmowy tatuaż, a ja zawsze chciałem mieć tatuaż. Kurde. Zawsze chciałem mieć tatuaż. Będę miał motywację, żeby go w końcu zrobić. Będzie content. Może wpadnie trochę mi kaski. Zajebiście. Mi się podoba. Jak najbardziej. Jedyne, czego się boję, to właśnie, czy wytrzymam ból, nie? No bo chodzi o to, że jak już byśmy zrobili ten donate goal, nazbierali, to ja się nie mogę wycofać, bo cały net będzie zły na mnie, że skamuję. No będę musiał, nie? A jak będę płakał jak dziewczyna, to i tak się będą ze mnie śmiać, nie? <laughs> Ale to nie boli aż tak luz? A ktoś ma tutaj tatuaż? Robił taki większy niż jakiś uśmiech czy coś w tym stylu? Dwa rękawy. Jakbyście porównali ten ból? To jest takie, że o chillera myślałem, że będzie gorzej, czy boli, ale dam radę, czy no nie wiem. Tu nie chodzi o to, czy jesteście twardzi, czy sigmy, czy nie. Bo ból zawsze jest chyba taki sam, tak? Można go bardziej lub mniej ignorować. Na ręce chill. Okej. Dobra, dam radę. Dobra, damy radę. No to co, widzowie, IRL-ek w takim razie będzie w sobotę i w weekend, w niedzielę z Bartkiem będę.